Nazywam się Andrzej Gut-Mostowy. W Sejmie powierzono mi kierowanie Komisją Turystyki. Tą problematyką zajmowałem się już w poprzednich kadencjach, a także w Małopolskiej Organizacji Turystycznej i badaniach naukowych. Nie ma rozwoju turystyki bez sprawnego dojazdu. Ponad 3 miliardy złotych, które udało nam się zdobyć na Zakopiankę Lubień-Rabka, to największe w historii środki na inwestycje w naszym regionie. Przetargi już ruszyły. Nowy odcinek kolei Podłęże-Piekiełko o połowę skróci dojazd na ziemię limanowską, Podhale i Sądecczyznę. Po 3 latach prac studyjnych właśnie został wybrany przebieg kolei. Budowa węzła w Poroninie zlikwiduje korki. 47 milionów przeznaczonych na tę inwestycję pozwoli zakończyć ją za 2 lata. To pokazuje, że górale mogą się dogadać. Przedsiębiorcy Podhala, Spisza i Orawy Dzieciom to od 11 lat wspólne przedsięwzięcie z Tatrzańską i Nowotarską Izbą Gospodarczą. W tym roku Dzień Dziecka świętowało z nami 5000 dzieci. Zachęcam do zapoznania się z moim sprawozdaniem.
Mieszkańcy wsi Chałupki ratowali życie ofiarom katastrofy kolejowej pod Szczekocinami. Jeśli znasz ludzi, którzy robią rzeczy wyjątkowe dla innych, zgłoś ich do nagrody imienia Jana Rodowicza Anody. www.anoda.org.
Kablowa telewizja samorządowa. Trasy narciarskie w okolicach Doliny Białego okrojone. Zerwali plomby i dalej sprzedają dopalacze. Mieszkańcy podwórka żyją i pracują w strachu.
Zgotowali nam tu horror na podwórku. Jest to po prostu to jest nie do przyjęcia, co tu się dzieje.
Niezwykły rekord na Wielkiej Krokwi. Jesienny spacer z wariatem z Krupówek. Nowotarska telewizja kablowa istnieje od 1992 roku. Największą popularnością cieszy się wśród starszych mieszkańców blokowisk.
I przez to ludzie właśnie trzymają i kupują kablówkę. Właśnie te wydarzenia lokalne nasze tutaj. To jest bardzo piękna rzecz.
Czy jednak programy przygotowywane w telewizji, której 76% udziałów należy do miasta, mogą być obiektywne?
Czy zdarzyło Ci się przygotowywać takie materiały, w których na przykład mieszkaniec Nowego Targu walczył z Urzędem Miasta albo z instytucjami przez ten urząd kontrolowanymi?
Była to forma sond. I te sondy normalnie szły w przeglądzie tygodniowym, czyli jeżeli nawet mieszkaniec niepochlebnie się wypowiedział o jakiejś inwestycji, czy to była sonda na rynku, czy to była w parku miejskim, takie informacje szły.
Słowik przyznaje, że widzowie nie zwracali się do dziennikarzy z problemami związanymi z życiem miasta.
Nie oglądam, ale też nie wpływam na to, jaki jest wybór programów, czy to do dzienników, czy do innych audycji, jakie są emitowane w telewizji kablowej.
Trudno uwierzyć w zapewnienia burmistrza. Po objęciu przez niego urzędu zmieniono prezesa firmy oraz zwolniono dziennikarza, który był doradcą poprzedniego włodarza miasta.
Nie odpowiadam za te zmiany, jak chodzi o dobór dziennikarzy, natomiast ja oczekuję od nowego prezesa, że program, który jest emitowany, będzie atrakcyjny i spowoduje zaprzestanie negatywnej tendencji odpływu abonentów.
Nowy prezes kablówki Paweł Kos w rozmowie z dziennikarzem Tygodnika Podhalańskiego powiedział, że zwolnienia dziennikarzy związane są z poszukiwaniem nowej, kreatywnej ekipy. Zapewnił, że nie pozwoli sobie na odgórne sterowanie. Jego redaktorzy sami będą dobierać tematy. Przyznaje, że otrzymuje prośby z Urzędu Miasta, jak choćby ta dotycząca relacji z rozstrzygnięcia konkursu na najpiękniejszy ogród. Oprócz programów lokalnych, popularna kablówka zajmuje się sprzedażą usług kablowych i światłowodowych, sygnału radiowego i internetu. Jednak jej kondycja finansowa nie jest najlepsza, tym bardziej, że na rynku pojawiła się prywatna konkurencja.
Dzisiaj w zasadzie nie ma uzasadnienia do tego, żeby samorządy były akcjonariuszami czy udziałowcami, bo my jesteśmy udziałowcami, to jest spółka z ograniczoną odpowiedzialnością tego typu przedsięwzięć. Natomiast w obecnej sytuacji nie rozważamy w ogóle jakby możliwości na przykład pozbycia się tych udziałów, ponieważ no, pierwsze trzeba podnieść wartość tej firmy, czyli trzeba ją doinwestować, doposażyć w nowoczesny sprzęt, żeby no, te akcje, te udziały, które dzisiaj posiadamy, no, miały no, należytą wartość.
Wszystkie media powinny być prywatne.
A dlaczego?
No właśnie, żeby na przykład, no choćby nawet, żeby nie rodziły się w ogóle takie przypuszczenia, że może być jakiś wpływ na rzetelność informacji ze strony obecnej władzy.
Więcej na ten temat w najnowszym wydaniu Tygodnika Podhalańskiego.
To już wszystko w dzisiejszym programie. Dziękuję za uwagę.
Miniona zima była łaskawa dla miłośników nart biegowych. Beztrosko szusowali na 5-kilometrowej pętli ciągnącej się wzdłuż drogi pod Reglami w Zakopanem. Radość była tym większa, że jednokilometrowy odcinek trasy został sztucznie naśnieżony. Niestety w tym sezonie z trasy zostanie wyłączony odcinek biegnący od skoczni w kierunku Olimpu. Właściciel terenu nie chce go już udostępniać miastu.
Była ustna zgoda, że można
Biegać po tej jego łące. A to łąka historyczna. Tutaj odbywały się Mistrzostwa Świata w 1962 roku. Tu była pierwsza zmiana, czyli wystrzał. Także to powinno być w ogóle ustawowo chronione. I to są zaniedbania wielu lat.
Właściciel terenu uważa się za osobę pokrzywdzoną przez miasto. Jest oburzony faktem, że nie może zmieniać przeznaczenia działek, które w planie zagospodarowania miasta są oznaczone jako tereny zielone. Chciałby na miejscu trzech nieruchomości, jego zdaniem popadających w ruinę, a wpisanych do rejestru zabytków, wybudować rodzinną rezydencję.
Jedynie co mówiłem burmistrzowi, poprzedniemu burmistrowi, mówiłem, tak długo jak nic w Zakopanem nie ma, możecie z tego korzystać, bo mam nadzieję, że gdy zwrócę do was się z prośbą o kompromis dotyczący moich gruntów, takowy znajdziemy. Spotkałem się po prostu z perfidią ze strony miasta.
Mhm. Rozumiem.
Pozbawiony dostałem wszelkich tytułów, nie mogę na tym terenie absolutnie nic zrobić. A wszyscy chcą z nich korzystać. Miasto zwraca się, żebym ja udostępnił jakiekolwiek tereny na trasy biegowe. Nie udostępnię. Jeżeli będzie naprawiona moja szkoda, jeżeli ze mną zacznie rozmawiać administracja miasta w sposób należyty, szukając kompromisu i porozumienia, jak najbardziej jestem otwarty do tego, ażeby udostępnić, ale nie na zasadzie robimy, bo chcemy. Trzeba było zainwestować kilkadziesiąt milionów złotych i można byłoby robić to, co im by się podobało. A dzisiaj robię to ja tylko i wyłącznie dlatego, że jestem jedynym właścicielem tych areałów.
Burmistrz Leszek Dorula twierdzi, że podejmie negocjacje z Wojnarskim. Zofia Kiełpińska, odpowiedzialna za utrzymanie tras narciarskich w mieście, zapewnia, że długość trasy się nie zmniejszy.
Trasa 5 km zachodnia, którą nazywamy Biały Potok, będzie czynna w tym roku tak jak w poprzednich latach. Pierwszy kilometr będzie miała trochę w innym przebiegu, no w tym alternatywnym, ale zostały dokonane pomiary. Wykonał je uprawniony delegat techniczny FIS, pan Krzysztof Chorecki, i w tej chwili trasy w nowym przebiegu mają już certyfikat homologacji Polskiego Związku Narciarskiego.
Część trasy będzie sztucznie śnieżona. W tym roku planowane jest również poprowadzenie nowej trasy na Bachleckim Wierchu.
Przebiegu drogi homolackiej jest w tej chwili przygotowana już do prac jesiennych, czyli przygotowanie terenu do pracy maszyn śnieżnych, czyli do pracy ratraków.
W piątek pracownicy sanepidu wraz z policjantami wreszcie zaplombowali wejście do zakopiańskiego sklepu, w którym sprzedawano dopalacze. Przy okazji znaleziono tam kolejne partie podejrzanego towaru. Materiał o sklepie i opieszałości służb odpowiedzialnych za jego zamknięcie prezentowaliśmy w 38.
Do tego sklepu przy zakopiańskiej nie każdy może wejść. Drzwi monitorują kamery.
wydaniu naszych wiadomości.
Już sam ten fakt nasuwa podejrzenia, że towary, które się sprzedaje, są nielegalne.
Jednak już w nocy z soboty na niedzielę plomby zostały zerwane, a sprzedaż ruszyła pełną parą. O popularności miejsca świadczą porozrzucane na podwórku opakowania od środków odurzających i koszmar, jaki co noc przeżywają mieszkańcy.
Krzyki, wrzaski, ganianie, proszę panią, no, paranoja, schody, proszę panią, najczęściej zalane jakimiś piwami, jakimś alkoholem.
Niewielu mieszkańców ma odwagę wystąpić przed kamerą. Boją się zemsty zarówno kupujących, jak i sprzedających. Interwencje wzywanej przez nich policji nie przynoszą żadnych efektów. Właściciele świetnie prosperujących tu niegdyś sklepów i usług narzekają na utratę klientów.
W momencie, kiedy było wakacje, parę dni zamkniętych, to przychodzili tu młodzi ludzie do mnie do zakładu. Tu mnie chcieli zakupować te dopalacze. Psuje to moją renomę, odstrasza moich klientów. No i jest to takie ogólne zgorszenie.
We wtorek na miejscu pojawili się pracownicy sanepidu. Przyjrzeli się szkodom i poinformowali nas, że obecnie jakiekolwiek działania powinna przeprowadzić tu policja.
Policjanci podejmą odpowiednie kroki czynności, które mają za zadanie ustalić, kto tą plombę zerwał, a następnie taką osobę odpowiednio ukarać.
Czy sklep będzie dalej działać? To zdaniem rzecznika zależy jedynie od sanepidu. Jest zaskoczony naszą informacją o kłopotach mieszkańców.
Przeanalizowałem ostatnie zgłoszenia z tamtego rejonu. Jest ich bardzo mało. Są to 2 lub 3 zgłoszenia w tygodniu. To jest naprawdę niewiele. Na każde z tych zgłoszeń jadą policjanci, dokonują sprawdzenia, czy aby na pewno mamy do czynienia z takimi sytuacjami. Wiem, że w przypadku, kiedy takie osoby były w tamtym miejscu zastane, czyli na przykład spożywały alkohol, zachowały się głośno, nie pozwalały mieszkańcom tamtego podwórka spokojnie odpoczywać po godzinie 22, wobec tych osób były nakładane grzywny finansowe, a w dwóch przypadkach skierowaliśmy sprawę do sądu.
Ta 28-letnia niepozorna blondynka podjęła się ustanowienia tytanicznego rekordu.
Rekord świata w wejściu na Wielką Krokiew po schodach, w masce treningowej ograniczającej mi dopływ tlenu. I co każdy stopień podrzucała 6-kilogramowe kettlebellsy. Zrobię tutaj, podrzucę prawie 20 ton podczas całego wyczynu.
Przygotowania do tego wysiłku trwały pół roku. Areną treningów był Pałac Kultury. Wielka Krokiew to początek dużego projektu.
Na pewno będą wszystkie zagraniczne, najwyższe w Japonii, w Chinach, w Azji, w Arabii Saudyjskiej. To jest jakieś z 15 budynków najwyższych.
Wszystko po to, żeby przekonać chorych na astmę, że oni też mogą żyć aktywnie. Maska, w której pani Marta pokonywała schody skoczni, utrudniała oddychanie.
Robię to tak praktycznie w szczytnym celu dla osób chorych na astmę, alergię i przewlekłe obturacyjne zapalenie płuc. Chcę być po prostu taką motywacją dla pewnego grona osób, dla ludzi, że po prostu nie ma rzeczy niemożliwych i nieosiągalnych, jeśli chodzi o pewne cele, które człowiek chce tam sobie wyznaczyć. Dowiedziałam się niedawno, że mój trener były ma też raka trzustki, więc też chcę jemu to zadedykować, panu Jerzemu Furmankowi.
Praca nad biografią Stanisława Ignacego Witkiewicza podobno niesie ze sobą poważne ryzyko.
To jest zresztą popularna taka teoria, że Witkacy żyje cały czas, prawda, niepochowany należycie, jak wiemy, no i że się wtrąca do tego, co się robi. Oczywiście, no, takie rzeczy jak spadające książki, albo jak po prostu znikające materiały, które miałem już wykorzystywać, po prostu wiem, gdzie położyłem, nie ma, znajdują się po 2 dniach w zupełnie innym miejscu, albo co gorsza, w tym miejscu, gdzie ich przedtem nie było.
To pewnie dlatego, że Witkacy zdaniem Macieja Pinkwarta nie cierpiał bebechowatości, czyli zagłębiania się w szczegóły życia autora zamiast zajmowania się jego dziełem. Wariat z Krupówek, książka, która właśnie ukazała się w księgarniach, to biografia tej wielowymiarowej postaci w kontekście zakopiańskim.
Tak naprawdę o czym jest ta książka? Ja starałem się pokazać Witkiewicza w kontekstach zakopiańskich, a to znaczy bardzo dużo, bo on po raz pierwszy przywieziony został do Zakopanego, jak miał niewiele ponad 2 lata. Na stałe, jak rodzina Witkiewiczów zamieszkała w Zakopanem, miał 5 lat. I praktycznie z przerwą na pierwszą wojnę światową, no i oczywiście liczne bardzo wyjazdy w celach głównie portretowych, prawda, no jeździł malować, rysować swoje portrety w różnych miejscach Polski. Cały czas był związany z tym Zakopanym i na 3 tygodnie przed śmiercią stąd wyjechał na stałe.
Książka jest nie tylko podróżą przez życie Witkiewicza, ale również wycieczką przez jego zakopiańską działalność. Jest okazją do poznania życia toczącego się w pępku świata, pod Giewontem i ludzi, którzy otaczali Witkacego. Przed czytelnikiem odkrywa historię miejsc związanych z założycielem pierwszego w Zakopanem teatru formistycznego. Nasz jesienny spacer zakończyliśmy przed jednym z takich miejsc.
Często po prostu przychodził tutaj zwyczajnie do łaźni i korzystał jeszcze z usług masażysty, który tutaj był zatrudniony, nazywał się Kąpielowy, Józef Wawrytko, i uwiecznił go Witkiewicz nawet w swojej książce o niemytych duszach jako znakomitego fachowca. A ja tutaj bywałem później, też w kontekście witkiewiczowskim, ale z drugiej strony tam na piętrze mieszkała pani Aleksandra Korosadowicz, wdowa po słynnym taterniku i autorze przewodników, która jako dziewczynka, Ustupska się nazywa, Ola Ustupska, grała jedną z córek Nipka w przedstawieniu zakopiańskim w Małym Dworku.
Ni tu, ni tam się nie zbłaźni ten, który chodzi do łaźni. Pozważcie to dobrze u siebie, że czy ma być w piekle, czy w niebie. Ni tu, ni tam się nie zbłaźni ten, który chodzi do łaźni.